Cześć, witam ponownie wszystkich. Dziś przyszedł ten czas wymiany oleju po moim remoncie silnika. Pierwsza okresowa wymiana, to rok temu. Ja tam akurat dużo nie jeżdżę, zrobiłem jakieś 11 tysięcy kilometrów. Także już pora, ładna pogoda, czas wykorzystać. A ten film będzie taki krótki, informacyjny. Sprawdzimy, ile tego oleju wyleciało z silnika. Ja wlałem 4,6, ale to był na pusty silnik całkowicie. Także wylejemy, sprawdzimy i zobaczymy, ile było oleju przez te 11 tysięcy kilometrów niecałe. Jak zaczynałem, miałem 257 tysięcy tam z groszem. Tutaj 250, 268 i 350. Z czego 900 chyba 60 zrobiłem na tym oleju takim do wypłukania, później wymieniłem na tego Vavoline'a, który jest właśnie do teraz i przyszedł czas, żeby go wymienić. Także zapraszam na ten krótki filmik. Zobaczymy, ile tego oleju było i czy było po tym moim remoncie. Sprawdźmy jeszcze stan. Silnik stoi jakieś 24 godziny, także powinno wszystko ścieknąć. Zobaczymy, ile tam mamy. Po wyciągnięciu jest tyle. 1/4 miarki. No, jedną ręką to raczej ciężko, dobra. Ale trzeba zrobić taki myk w Fordzie, że włożyć i zrobić pełen obrót i wyciągnąć. I mamy taki stan prawdziwy. Ponad połowa. Zbliża się do 3/4 stanu. Czyli mniej więcej jak ja uzupełniałem, to miałem prawie cały stan, czyli tyle było przez 11 tysięcy kilometrów. Dobra. Czas wymienić ten olej i sprawdzimy, ile dokładnie go zleci. A jeszcze zauważyłem pewną rzecz, że mi po prostu olej cieknie tutaj spod pokrywy zaworów. Zapocenia są. Jak widać, tam cieknie. No proszę. Tutaj też wszystko jest, że tak powiem, mokre dookoła. No, dookoła. Także wygląda na to, że uszczelka pod pokrywę zaworu też do wymiany. Spodziewałem się tego, bo chyba za mocno ją dokręciłem wtedy. No cóż, podskoczę szybko do sklepu, może coś uda się jeszcze dostać przed tą wymianą. Dobra, udało się dostać Corteco, 42 zł. Także trzeba będzie doliczyć ten koszt do wymiany oleju. Także jedziemy z koksem. Ja tam podnoszę lekko przód, wykręcam filtr, podstawiam miskę i sprawdzimy, ile to wyjdzie. Dobra, pokrywa ściągnięta, jak widać po obrzeżach już sobie popuszczała, najbardziej chyba z tej strony. Całe szczęście, że to świetnie wlatywało. Się mogło trochę przypiec. Także jeszcze jak tu krzywki wyglądają, wybłuszczone. Lekko brudne. No nie wiem, jeździ, jeździ, nie ma co drążyć. Dobra, ja zakładam nową uszczeleczkę. I się weźmy za główny punkt filmu, czyli olej. Ok, pokrywa założona. Trzeba dokręcić siłą 10 Nm dookoła w odpowiedniej kolejności. U mnie znajomy klucz Neoma. Kolejność cyk posprawdzać. 10 Newtonów wydaje się niedużo, ale jak mamy krótkie ramię, to jest całkiem inaczej to można odczuć. Także po 10 Newtonów zamykamy i spuszczamy olej. Ok. Micha się zapełnia olejem. Także zaraz sprawdzimy, ile nam się wylało tego oleju.
Może jeszcze coś z filtru zajrzymy. Co tam się w filtrze dzieje. Resztki i idziemy sprawdzać. No dobra, olej przelany, a tu zauważyłem, że mam pęknięcie i lekko mi się wylało trochę. Ale tyle mi się udało uzyskać. Jak widzicie, prawie 4 litry. Tutaj mamy raz, 2, 3, 4. Można powiedzieć, że jest 3,9, 3,8. Biorąc pod uwagę ten wyciek, filtr oczywiście też opróżniony. Można powiedzieć, że zleciało jakieś 4, 4,1. Myślę, że nie jest źle. Jak na prawie 11 tysięcy kilometrów. No trochę mnie to zaniepokoiło. Powiem, może być trochę nierzetelne, ale myślę, że lepsze prawie 4 niż 2 czy coś. Także tyle spalił po moim amatorskim remoncie silnika. Czas to zbierać i zalać nowy. Dobra, wlałem Valvoline, to żadna reklama, <laughs> że tak powiem. Jak widzicie, wlałem równe 4 litry. Na bagnecie ciężko będzie to pokazać, ale jest mniej więcej około 3/4 stanu. Tutaj sobie wziąłem menzurkę, doleję jeszcze 250 ml. Oczywiście nikt się przeważnie tak nie bawi, nie? Ale ja tak lubię. Czyli wleję 4 litry i 250 ml i wtedy sprawdzimy stan i to będzie wszystko, co wleję do tego silnika. Także wlewam i sprawdzimy stan. 250 przygotowane. Wlewamy. A może jakby kogoś interesowało, ile wlać, żeby osiągnąć odpowiedni stan. Jakiś preferowany. Także ja mam chwilę czasu, to się mogę tak pobawić bardziej laboratoryjnie, że tak powiem. Także chwilę poczekamy, aż ścieknie i sprawdzimy. Ok, chyba już wszystko ściekło do miski olejowej. Sprawdźmy stan. Jeden obrót cały. Trzeba jakoś to złapać teraz. Op. I przekręcę. O, widzicie? Jest prawie stan. No brakuje tam 2 mm do góry. Także tyle jest w silniku dwulitrowym Duratec po wlaniu 4 litrów i 250 ml przy okresowej wymianie. Tak informacyjne, jakby kogoś to interesowało. Także olej mamy wymieniony. Jeszcze tylko mały update zrobię odnośnie tego starego oleju. Mały update'cik. Szybkie podsumowanie. Tu jak widzicie mamy jakieś 3,9 litra spuszczone, ale jeszcze zauważyłem, że tutaj w filtrze zostało na dnie około setki. Będę tego wlewał. No i jeszcze ten mój wyciek z miski. To myślę, że z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że 4 litry spuściłem oleju. Także wygląda na to, że mój remont przyniósł żaden efekt. Silnik nie spala oleju. No, zrobiłem 10 tysięcy ponad. Tam 970 km zrobiłem na oleju fordowskim. Później spuściłem, na czysty wlałem właśnie 4,5 litra. Później spuściłem ten fordowski po niecałym 1000 km i Valvoline został wlany, który został właśnie teraz wymieniony. Także ja będę jechał na Valvoline. Przechodzę z fordowskiego. No i to by było chyba całe podsumowanie tego wszystkiego mojego remontu. Remont się udał, jak widać. Także do zobaczenia i mam nadzieję, że ten film trochę chaotyczny.